Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i przychodzę z szybką wiadomością, co potrzebujesz teraz usłyszeć. Mamy piątkę mieczy. Piątka mieczy mówi o tym, aby, jeżeli to możliwe, wycofać się z sytuacji konfliktowych. Nie zasilać energią konfliktów, dramatów, yy, sytuacji, nakręcać się po prostu, yy, zwłaszcza jeżeli te konflikty dotyczą waszego grona przyjaciół, zaufanych ludzi, bliskich osób. Być może jest jedna osoba w waszej grupie, czy to w rodzinie, czy to wśród bliskich znajomych, która <laughs> kolokwialnie mówiąc sieje zamęt. I pamiętajcie, że nie musicie zasilać tej sytuacji energią. Możecie wybrać coś innego, bo za każdym razem, jak będziecie stać i pośredniczyć w jakichś konfliktach, które nie do końca są wasze, to na sam koniec będziecie musieli bronić swojego stanowiska i tłumaczyć się z tego, co mówicie. I um, karta Księżyca też się pojawia, która mówi, że nie znacie wszystkich motywacji, nie znacie i nie widzicie relacji, y, sytuacji z różnej strony, dlatego jeżeli możecie, nie zabierajcie głosu, nie opowiadajcie się za jedną ze stron, jeżeli te konflikty dotyczą waszej grupy przyjaciół, bo będziecie postawiony, postawieni w bardzo trudnej sytuacji, z której ciężko będzie się wytłumaczyć.